Bóg w swoim zamyśle zbawienia całej rodziny ludzkiej, w swojej woli powołał do istnienia rodzinę, stworzył mężczyznę i kobietę i chciał, aby miłość była między nimi. Chciał, aby miłość wzrastała w rodzinie, aby mąż, żona, dzieci obdarowywali się miłością. Przez Maryję przyszedł fizycznie Jezus. Jezus, który jest miłością i przyjął ciało ludzkie. Natomiast Bóg chce, aby w naszych rodzinach miłość, czyli Bóg rodził się nieustannie w naszych sercach, w naszych rodzinach, w naszych relacjach w rodzinie. Aby miłość na nowo była odnawiana, odżywiana. Bóg chciał się rodzić i wzrastać w rodzinie ludzkiej. To jest dla nas wielki przykład. I również chce dzisiaj rodzić się w naszych rodzinach na sposób duchowy. I Bóg Ojciec dał nam Maryję za matkę. Jesteśmy wielką rodziną Boga. Maryja jest naszą matką, zatroskaną o każdego z nas. Dlatego ważne, abyśmy tą relację miłości, kochani, nieustannie pielęgnowali w naszych rodzinach, oczyszczali nasze serca, bo miłość to jest relacja naszych serc właśnie. I te serca nieustannie trzeba oczyszczać i nieustannie trzeba ożywiać miłość, powoływać ją do istnienia, niejako pragnąć żyć miłością. Ja znam takiego mężczyznę, kiedyś rozmawiałem z nim i on powiedział: no ja swojej żonie przecież powiedziałem, że ją kocham na ślubie i to wystarczy. No i tacy mężczyźni trochę są. No powiedziałem, że kocham 30 lat temu czy 50 i później już nikt do tego nie wrócił. No i to jest smutne. Gdzieś inne sprawy, zabieganie ogarniają nasze serca, myśli, a miłość odchodzi. Kochani, fundamentem miłości w rodzinie jest prawda. A prawdą jest Chrystus, prawdą jest Słowo Boże, prawdą jest przykazanie Boże. Czyli fundamentem miłości w rodzinie jest prawo Boże, przykazanie Boże. Bóg dał nam przykazania, żeby strzec miłości w naszych sercach. I to jest fundament właśnie miłości. Z tego rodzi się miłość w naszych sercach. Kiedy trwamy w przykazaniu Bożym, trwajcie w miłości mojej, mówi do nas Jezus. Wracajmy do tej miłości nieustannie, żyjmy w tym. I Właśnie, nie wystarczy chociażby raz tylko powiedzieć, że kogoś kocham. To nieustannie mówimy każdego dnia naszym uśmiechem, przygotowaniem kawy chociażby, z sercem przygotowana lepiej smakuje, czy właśnie z taką służbą dla drugiego człowieka, czy chociażby przez słowo, ta miłość się rodzi, ta miłość istnieje. I ja znam taki sposób, który mają ludy, to już w starożytnym czasach to było na Oceanie Indyjskim, kiedy były jakieś niesnaski w rodzinie czy we wiosce, wtedy gromadziła się cała społeczność i powtarzała taką, możemy powiedzieć, modlitwę. Ona jest bardzo skuteczna, też do niej zachęcam. I wtedy wyjaśniano swoje problemy, co się zadziało, co tam kto zawinił i oczyszczano rodzinę, oczyszczano wioskę. Otóż powtarzano takie słowa: kocham Cię, przepraszam, wybacz mi proszę, dziękuję Ci. Kochani, warto to stosować w domu, w rodzinie. Zapewniam, że po 3 razach, jak to powiemy, to już działa. To już w sercu i przychodzi oczyszczenie, i przychodzi miłość. Kocham Cię, przepraszam, wybacz mi proszę, dziękuję Ci. To po prostu jest nasze życie. To jest właśnie fundament rodzenia się miłości, relacji, oczyszczania tej relacji w rodzinie. I warto powtarzać te słowa codziennie, nie bać się tych słów, że one jakoś parzą, są jakieś takie niedobre. Warto te słowa właśnie powtarzać, żeby dzieci słyszały te słowa, żeby dzieci, młodzież wręcz wzrastały w tych słowach, uczyły się tych słów. Są zupełnie inni ludzie wtedy. Inna młodzież jest, kiedy te słowa powtarza, kiedy te słowa mówi. Ja pamiętam kiedyś po kolędzie właśnie spotkałem młodą osobę i ona mówi od razu, ja jestem ateistką, agnostyczką, no tak, nie wierzę, nie będę się modlić. I tak właśnie patrzę na nią, mówię, faktycznie chyba od razu w tej chwili się nie da dużo zrobić, ale mówię, możemy wspólnie się pomodlić. I powiedziałem te słowa, mówię, możemy razem powiedzieć, kocham Cię, przepraszam, wybacz mi proszę, dziękuję Ci. I ona mówi, ojej, proszę księdza, to wszyscy ludzie na całym świecie to powinni mówić. Mówię, tak. I zupełnie byłby inny świat, gdybyśmy w sercu żyli tymi słowami. A zatem, kochani, dbamy o tą relację miłości, o tą miłość dbamy w rodzinie. Niech ona się rodzi nieustannie.
A jak mówiłem, Maryja jest tą, która troszczy się o nas nieustannie, wstawia się za nami u Boga. Jesteśmy przedmiotem troski Maryi nieustannie, każdego dnia. I tu chciałbym zacytować znów kilka zdań z takiego dzieła do kapłanów umiłowanych synów Matki Bożej. Przez Stefano Gobbi Maryja mówi takie nam słowa. Ona jest tą, która strzeże miłości w naszych sercach. Wpatrujcie się dziś w waszą niebieską mamę, wzywajcie ją wszyscy, aby otrzymać wielki dar pokoju. Fundamentem miłości jest prawda i pokój. Uroczystością mojego macierzyństwa rozpoczniecie nowy rok, mający szczególnie mnie czcić, ponieważ został mi ofiarowany. Noszę w moim niepokalanym sercu głębokie pragnienie. Chcę wam już dzisiaj wyjawić, aby moje małe dzieci, które powierzyłyście mi się zgodnie przez wasze poświęcenie. Mój przeciwnik, atakujący obecnie ze szczególną gwałtownością, czyni wszystko, aby w tym czasie przeszkodzić powszechnej odnowie nabożeństwa i modlitwy do mnie. Siły ateizmu i masonerii, które przeniknęły aż na sam szczyt Kościoła, zawiązały przymierze, które w sposób przebiegły i ukryty chcą zbojkotować ten czas łaski Bożej. Zasłona ciemności rozciąga się nad Kościołem. Słowa mojego papieża padają coraz bardziej na ogromną pustynię. To Maryja mówi w roku 88, wtedy papież poświęcił ten rok Najświętszej Maryi Pannie, był to Jan Paweł II. Wyjawiam wam moje matczyne pragnienie, moi ulegli i posłuszni synowie, ponieważ słuchacie mojego głosu i stanowicie część mojego zwycięskiego zastępu. Proszę was o wynagrodzenie za obojętność i wielki brak odpowiedzi ze strony wielu moich synów. Czyli Maryja mówi o wielkiej obojętności w ogóle ludzi w Kościele wobec jej prośby, wobec jej matczynego serca. Uczyńcie to, przeżywając z większą wspaniałomyślnością, wyjątkową gorliwością ten czas. Proszę was o odpowiedź na moją ponowną prośbę o poświęcenie się. Dokonujcie często aktu poświęcenia się mojemu niepokalanemu sercu. Przede wszystkim żyjcie nim, doprowadźcie możliwie jak największą liczbę kapłanów, osób zakonnych, wiernych Do dokonania upragnionego przeze mnie poświęcenia, o które tyle razy proszę także obecnie. Dlatego Maryja mówi, że przeciwnik jej jest silny dzisiaj. Bardzo wiele ludzi dzisiaj odchodzi od wiary, od miłości, od przykazań Bożych. I Maryja mówi tutaj, taką ochroną w naszych czasach jest niepokalane serce. Ale prosi nas, żebyśmy często poświęcali się jej niepokalanemu sercu, odmawiali ten akt poświęcenia się sercu Maryi. To jest bardzo ważne. Maryja, jeżeli będziecie to robić, będziecie się modlić, ja będę was chronić, a jeżeli nie, to nie będę mogła was ochronić. I dalej Maryja mówi, powiększajcie liczbę waszych modlitewnych wieczerników. Tu Maryja nawiązuje do tego wieczernika, gdzie trwała z apostołami na modlitwie i chce, żeby każda rodzina była trochę tak jak właśnie ona z apostołami. Módlcie się więcej, módlcie się ze mną, odmawiajcie różaniec święty. Pragnę, by rodziny chrześcijańskie poświęcały się mojemu niepokalanemu sercu, stawały się wieczernikami modlitwy, miłości i życia ze mną. I tak rodzi się miłość właśnie, kiedy trwamy z Maryją w wieczerniku. Niech kapłani należący do mnie gromadzą powierzonych im wiernych w wieczernikach modlitwy, ponieważ w tym czasie potrzebuję wielkiej siły wstawienniczej, wynagradzającej, aby doprowadzić do końca plan powierzony przez Trójcę Przenajświętszą mojemu niepokalanemu sercu. Maryja przez Boga ma dane zadanie właśnie, żeby doprowadzić nas w te nowe czasy, przeprowadzić nas przez ten czas ciemności. Przyrzekam was, że przyjmę was synowski hołd i pobłogosławię powierzony mi czas. W ciągu tego czasu odczujecie moją obecność. Stanie się ona silniejsza i bardziej nadzwyczajna. Wielkie wydarzenia, na które was przygotowywałam, zaczną się spełniać. Proszę was dziś również o to, abyście pozwolili przeniknąć się tajemnicy mojego boskiego i powszechnego macierzyństwa, bo Maryja jest matką całego Kościoła. Idźcie naprzód z ufnością i nadzieją. Wasza niebieska mama prowadzi was, abyście trwali w samym sercu życia Bożego i czyni was narzędziami Jego pokoju. Będziecie więc gotowi do spełniania powierzonego przez wam przeze mnie zadania. Idźcie i oświetlajcie ziemię w tych dniach nieprzeniknionych ciemności. Wtedy za waszym pośrednictwem będę mogła powstać i spowić cały świat nowym światłem Wielka tęcza pojednania, wielką tęczą pojednania ludzkości z Bogiem. Tu Maryja nawiązuje do tej tęczy, gdzie Noe po potopie właśnie Pan Bóg powiedział, to jest moje przymierze, znak przymierza mojego z ludzkością, z Tobą, znak przymierza, łuk kładę na obłokach. I dzisiaj Maryja chce, żeby też taka nowa tęcza, może bardziej w sensie duchowym, czyli naszych serc, żeby zajaśniała nad nami ta opieka Boża, Boże miłosierdzie. Ale Maryja mówi, chcę, żebyście mi pomogli, żeby wypełniło się to zadanie, które otrzymałam od Trójcy Świętej. Taka jest rola Maryi. Ona jako nasza najlepsza matka chroni nas, opiekuje się nami, ale też płacze, bo widzi, ile ich dzieci, jej dzieci się dzisiaj gubi, odchodzi gdzieś właśnie od Boga, od prawa Bożego, tej równowagi duchowej, od miłości Boga. I kochani, prosimy także o wsparcie naszego projektu. Budujemy Dom Miłości Miłosiernej. Dom, ufam, który będzie służył wielu osobom ubogim duchowo czy materialnie, gdzie będziemy mogli głosić Słowo Boże. Budujemy taki dom, takie miejsce ocalenia, miejsce dla wspólnoty Legionu Małych Dusz. A teraz przed nami jeszcze założenie wody, zrobienie łazienek, założenie ogrzewania, zrobienie podłóg. Także jeszcze, część jeszcze prąd trzeba podłączyć do części budynku. Także jeszcze jest dosyć sporo wydatków. Teraz <laughs> trzeba zapłacić podatek też, także też to spore sumy. Także dziękujemy za wsparcie wszystkich, którzy nas wspierają i prosimy o wsparcie tego dzieła Miłości Miłosiernej. Wszystkie informacje, szczegóły są na końcu filmu albo w opisie filmu. Niech Wam wszystkim błogosławi dobry, miłosierny Bóg, Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty.